Jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, przypominam Wam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Z góry dziękuję i miłego oglądania. Siemanko, z tej strony oczywiście Gamepad dwa. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie robić, dokończyć nasz domek, a także zbudujemy domek dla tamtego villagera, tego co przyjechał, czy tam podróżował, czyli podróżnika. No więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i my będziemy oczywiście zaczynali. Dobra, lecimy, słuchajcie. Zobaczmy, co mamy w skrzynce. Um, no dobra. Weźmy sobie tego emerald, albo nie, nie bierzmy, zobaczmy, czy ma coś w ofercie fajnego ten nasz villager. I zaraz, słuchajcie, pójdziemy jeszcze spać. Albo, dobra, może idźmy spać, słuchajcie, lepiej. Ma się moby zrespią i będzie słabo, słuchajcie. Nie. Dobra, wstaliśmy sobie. Mm, tutaj pochodnia leży, weźmiemy sobie. I tak, y, zobaczymy jeszcze, jakie oferty ma ten nasz y, villager, czy po prostu podróżnik. Mm, gdzie on jest? Tam. Dobra, mm, tylko żeby nam nie uciekł, słuchajcie, z tymi lamami. Czekaj, czekaj, czekaj. Mm, no, za emeralda to trochę słabe rzeczy, słuchajcie, gdybyśmy mieli jeszcze jednego, to... No dobra, ja na razie z pana oferty nie, nie dziękuję. Kupiłem sobie ostatnio glowstone. Jakbyście nie widzieli streama, na streamie to kupowałem, jakbyście nie widzieli streama, to yy, w karcie powinien wam się u góry wyświetlić, a jak nie, to tutaj widzicie, o, glowstone kupiłem. Ładne przed domem. Możecie napisać w komentarzu, czy ładne, czy nie. W każdym razie musimy wziąć sobie jeszcze jakieś schodki, czy coś takiego i trochę umeblować, umeblować słuchajcie, ten dom, ponieważ tu prawie nic, nic nie ma. Zróbmy sobie na przykład takie pół... Nie, pły... Ej, jak się robiło płytki? Sobie księgę, bo już zapomniałem, jak się płytki robiło. No dobra, weźmiemy sobie płytki, dwie płytki. Okej. Jeszcze płotek może, ale to zobaczę, czy mam w skrzynce. Jak mam w skrzynce, to niepotrzebnie robić płotek. Ehm, chyba nie, nie, nie mam płotka, to musimy jeszcze sobie zrobić płotek. Nie chcę pochodni. Mm, płotek, płotek. Gdzie jest płotek? Słuchajcie, tutaj, dobra. A, um, dobra, to sami zrobimy, słuchajcie.
Dobra, pyk, sześć płotków. W sumie trochę za dużo, ale no, jakoś będzie git. Dobra, słuchajcie, to będzie taki może stoliczek sobie zrobimy ładny. Mm, jeśli chcecie jakieś streamy, słuchajcie, z Minecrafta, czy z Fortnite'a, czy z czegokolwiek, nawet z Brawla, mogę na kompie zrobić, bo mam Brawla na kompie, tak, mam, mam Brawla na kompie, z BlueStacka pobrałem. Więc jakbyście chcieli, to mówcie, piszcie, w sensie w komentarzach. Ja oczywiście ka- na każdy komentarz będę albo odpisywał, albo po prostu go przeczytam, bo zawsze czytam komentarze. Mm, no, mm, dobra, tutaj mamy już taki stoliczek i posadźmy sobie jeszcze tutaj krzesło. W sensie, no, schodki, czyli, czyli jakby takie krzesło. Nie wiem, a tutaj krzesło, nie, nie tu. Nie, to. To tak chyba, jak wygląda tak. A może lepiej byśmy postawili to, słuchajcie, tutaj, to krzesełko. Nie, nie tu, Boże! Hmm. Musimy wejść na ten stolik. I tak, o, zobaczmy teraz, jak to wygląda. Chyba tak lepiej, ale zobaczmy w ogóle, jeszcze może byśmy tu ustawili. No to też, a jeszcze ta, o, tutaj tak. Mm, tak chyba najlepiej wygląda. No to tak, zostawmy, słuchajcie. I musimy zrobić kolejny. Tym razem zróbmy jeszcze jedną płytkę sobie. Yy, ponieważ chciałem taki duży stół zrobić i chyba schodków, a nie, dobra, schodki, schodków nam jeszcze wystarczy. Idziemy. Mm. A, nie, dobra, mam już tu płytkę. I, dwa, i co ja chcę, co ja chcę zrobić? No ja chcę zrobić taki po prostu duży stoliczek. Mm. Ona, w ogóle mam jeszcze miejsce w skrzynce. E, odłożę sobie zgniłe mięso. Chyba muszę zrobić nową, słuchajcie, bo, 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 no bo tutaj trochę mało tych skrzynek. Nie, dobra, tu pochodnia może być. Dobra, tu skopmy stąd i... Nie, dobra, tu w rogu niech będzie. Żeby nam się moby nie zrespiły, słuchajcie. A, tu musimy jeszcze w ogóle szkło dać. Nie, mamy jakiś piasek, słuchajcie, mamy. Dobra, mamy piasek. Przepalimy go sobie. A węgiel mamy? No, z tej wyprawy powinien jeszcze być, ale... No trudno, zużyliśmy go, no to deski przepalimy, słuchajcie, po prostu. A nie, jeszcze jest węgiel. O, w ogóle tu żelazo mi się przetapiało. I co chciałem przy, po, przetopić? Piasek, dobra. Niech się tu przetapia. Um, a my pójdziemy robić to, co chcieliśmy zrobić. Ten stoliczek mi się wydaje, niech będzie może um, tutaj. On. I tutaj tak. Jedna. Ej, chcę to. Gdzie, gdzie ja tą płytkę postawiłem, słuchajcie?
Dobra, a druga gdzie? A, ej, gdzie jest druga płytka? A tutaj, dobra, one się tak kamuflowały, jakby iks de. Dobra, postawmy sobie jedna tu, druga tu. Trochę dziwnie to wygląda, ale jakoś, jakoś przejdzie, jakoś będzie ok wyglądać. Dobra, teraz musimy to tak postawić tu, tu, tu. Robię taki duży, bo taki stół duży fajnie wygląda. No. E, I tutaj może będzie jakaś taka fajna kanapa. O. No, fajnie to wygląda nawet. I tutaj na przykład będzie się tak patrzeć. Dobra, idę so-, no na stół widok, no. Słaby trochę, ale dobra, idę po nasze szkło. Węgiel weźmy, wyjmijmy sobie, bo może nam się przydać. I zróbmy jeszcze skrzynkę jedną, bo to trochę za dużo. Dobra, skrzynka będzie um, koło tej skrzyni na takim taboreciku jakby. Nie, nie tu. Jeju, gdzie ta siekiera tu? I to będzie tu. I skrzynka tu. I schowajmy sobie jeszcze tutaj um, nić. Mięso zostawmy. Żelazo, dirta do pod... No dobra, dirta na ry. Albo zachowajmy sobie. No i yy, co chciałem? A, tak, yy, miałem założyć, słuchajcie, szybę. Więc idziemy założyć szybę. To było tutaj, bo na streamie jeszcze nie dokończyliśmy trochę tego domku. Trochę tam go kończyliśmy, ale nie do końca. Tylko dzisiaj chciałem go sobie ulepszyć trochę. Yy, jeszcze zróbmy ten dom o temu osadnikowi. Jak wygląda z takiego dachu trójkątnego? No nawet spoko. To, to, to mnie trochę wkurza. Dobra. To jakoś to zrobimy, słuchajcie. Dobra, jak widzicie tutaj skopałem te drewienko, tutaj stawimy kobla, a tam to drewienko. Yy, dobra, to tak. Mm, o kurde, nie wiem, czy nie mamy za mało. Nie będziemy chyba, będziemy musieli chyba iść po więcej trochę, po trochę więcej drewna, ale to nic, dobra. Ej, tak, kliknąłem. Dobra, mm, tutaj się, o. Nie, nie tak. Muszę to jakoś zrobić, słuchajcie, tak, ojeju, zaraz spadnę, dobra. I teraz to jakoś tak.
Okej. To teraz trzeba skopać. I tak dalej jechać tym drewienkiem. Tak jak mówiłem, zabrakło nam, więc będziemy musieli iść po y, jeszcze więcej drewna. Ale to chyba już y, na, słuchajcie, następny dzień. A, poczekajcie, tylko muszę zasnąć i dobra, słuchajcie. Y, Jak widzicie, mm, tutaj już zrobiłem coś takiego. Y, No miałem to nagrać, jak to robię, ale no po prostu mm, zapomniałem włączyć nagrywania. E, Ok, i jeszcze tutaj wam pokażę tylko ten domek o, dla tego osadnika. Jeszcze później mu szyby dorobimy. O, tutaj takie siedzenie. <laughs> Siedzenie. No dobra, jeszcze, jeszcze tego nie jedzmy. Dobra, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. A my się żegnamy. Do usłyszenia. Cześć!